Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Robloxa. Witam was dzisiaj teraz w Mad City i dzisiaj przebrałem się za Momo. Tak, chociaż chwila, chwila, nie komentuj tego stroju, ponieważ jest bardzo ciężko. Tak, jest bardzo ciężko przebrać się tutaj za Momo w Robloxie, dlatego tutaj jakąś zrobiłem uśmiechniętą buźkę, czarne włosy z opaską oraz takie dodatkowe okulary, żeby miała po prostu takie, nie wiem, straszniejsze oczy, gdyż nie ma jakiejś takiej strasznej miny, która odpowiadałaby tutaj dla Momo. Strój, jeśli zobaczycie strój potem, jaki mam tutaj dla niej, to po prostu się zesikacie ze śmiechu, serio. Już w tym momencie możecie zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz i subskrypcję na kanale, jeśli chcecie pomóc mi wbić tutaj 300 tysięcy subów do 4 czerwca. Dlaczego do 4 czerwca? Ponieważ 4 czerwca obchodzę 18 urodziny i dlatego chciałbym taki prezent od was, żebyście wbili tutaj no po prostu 300 tysięcy subów. Jeśli wam się to uda, to możliwe, że po prostu zrobię na tą okazję tatuaż. Tak już powiedziałem w jednym odcinku i tego się będziemy trzymać, więc bardzo prawdopodobne, jeśli wam się to uda, to po prostu zrobię sobie właśnie coś takiego. No i poza tym będzie odcinek z Minecrafta. Tak, na 300 tysięcy subów będzie odcinek z Minecrafta, ponieważ wiem, że bardzo tego chcieliście, więc spełnię tą obietnicę i po prostu to nagram, więc dlatego lecimy sobie z tym. No i poza tym oczywiście będą konkursy, dlatego tym bardziej zachęcam do subskrypcji kanału. A dzisiaj, jak mówiłem, przebrałem się za Momo, która wygląda <laughs> okropnie śmiesznie, dlatego nawet tego nie oceniajcie w komentarzach. Dajcie kolejne propozycje, za kogo się tutaj mogę przebrać, ponieważ seria wróciła. Oj! Aż mi słuchawka po prostu z wrażenia wypadła, nie? Nie wiem, te słuchawki są okropne, wiem, poprawiam je w komentarzu. Ktoś może dzisiaj liczyć, jeśli ktoś policzy, ile razy w dzisiejszym odcinku poprawiłem słuchawki i wytkając je z powrotem do ucha, to przypnę mu serduszko, nie? Jeśli ktoś serio policzy, ile razy to było i można nawet podać każdą sekundę i minutę, w której to robiłem. Serio, naprawdę, przypnę serduszko i aż złożę gratulacje w komentarzach, dlatego powodzenia dla tego, kto będzie teraz liczył. Oczywiście od początku, tak? Ja sobie biorę auto i lecimy sobie do bazy tutaj, by zabrać sobie cały strój. Chociaż ten strój jest nieważny, naprawdę, ponieważ no nie miałem pomysłu, a poza tym nie ma takiej możliwości, żeby to jakoś tutaj ładnie przebrać. No nikt się nie zajmuje takimi rzeczami, nawet jeśli wpisałem Momo w przeglądarce, żeby znaleźć sobie cokolwiek, jeśli chodzi o ciuszki albo coś takiego, nie ma takiej opcji. To słowo jest zablokowane, jeśli chodzi o Robloxa. Jest to jakby takie jakby, nie wiem, przekleństwo. Tak, to jest traktowane jako przekleństwo, nie wiem dlaczego, to jest też bardzo ciekawe i tajemnicze. Dlatego naprawdę ciężko tutaj cokolwiek zrobić. Dlatego wziąłem po prostu jak najmniej, żeby to było w stroju. No moja głowa jest powiększona, jak widzicie jest ciało całe odchudzone, jak najmniejsze się da tutaj zrobić. O, bo myślałem, że się brama mi nie otworzy.
Dlatego mam ubrane, uwaga, uwaga, bikini, tak, mam, ej, tu jest, Boże święty. Armor kosztuje 2,5 tysiąca, ej, serio to kupiłem? O nie, i patrzcie na to Momo teraz, mamy armor i mamy to ubrane na Momo, Boże święty, jak to śmiesznie wygląda tutaj. Ale no cóż, dobra, mamy dodatkowy armor, więc czuję się tutaj bardzo, bardzo bezpiecznie. Zabierzemy sobie broń i oczywiście Momo coś by musiała tutaj ukraść, no to jest oczywiste, tak? Momo musi coś ukraść. W ogóle zauważyłem, że tutaj stoją teraz na parkingu jakieś auta, tak? Tutaj mamy za 100 tysięcy. Ej, fajne jest to auto, fajne jest to auto. A tu mamy za 25. Spoko, ja mam swoje darmowe latające, które udało mi się tutaj zdobyć z wielkiego kurczaka, oczywiście bossa. A następną rzeczą, jaką będę kupywał, to będzie raczej helikopter, ponieważ raczej się nie będę bawił w pojazdy naziemne, bo są bez sensu. Chyba że kupię czołg za 3 miliony, chociaż nie wiem, jak zdobędę te 3 miliony. 1000 robuxów, znaczy 250 tysięcy kosztuje 1000 robuxów, więc potrzebowałbym bardzo dużo pieniędzy, żeby coś takiego zorganizować. No, ponieważ musiałbym wydać, no nie wiem, no nie chcę mi się teraz tego liczyć, no ale no z 10 tysięcy robuxów chyba mi styknie, no dlatego no nie stać mnie na takie coś aktualnie, żeby wydać sobie 10 tysięcy robuxów. Może kiedyś, gdy będę miał jakiś własny tryb i po prostu będę miał z niego robuxy. A to też jest w planach oczywiście. Ja mam bardzo dużo rzeczy w planach, jakbym bardzo dużo rzeczy chciał dla was organizować, lecz teraz jest niestety zakończenie szkoły, a wiem, że ten rok zacząłem bardzo słabo, jeśli chodzi o mojego YouTube'a. Nawet wy mi to pisaliście, nawet był o tym film, w którym was przepraszałem za to i poza tym w tym filmie zorganizowałem konkurs i wyniki są już na mojej społeczności, dlatego jedna osoba się już zgłosiła, a druga jeszcze nie. Dlatego chciałbym, żeby ta druga osoba może zajrzała na społeczność i może akurat ona to wygrała. Dlatego sprawdźcie, czy może akurat wy nie wygraliście w moim konkursie, co był na ostatnio organizowany. Dlatego zapraszam do tego i cyk, lecimy sobie. 4,5 tysiąca zarobiłem. Nie jest to jakoś dużo. Wow, ej, halo, halo. Ktoś do mnie strzela i to bardzo okrutnie, tak? Dlatego ja się troszeczkę wycofię. I może się pobawimy gdzieś na bardziej otwartym terenie. Gdzie jest ten superbohater? On się chyba chce bić ze mną. A ja spoko, ja ci to mogę, gościu, zorganizować. Mam snajperkę, tylko leć tu do mnie, nie? Ej, on mnie oleje. Dlaczego on mnie oleje? A ja nie chciałem, żeby mnie olewał, ponieważ chciałem się z nim bić. A teraz widzę, że tchórzy i schował się gdzieś za drzewo. Chyba że tu przyleci. Leci w moją stronę. Zobaczymy, czy zorientuje się, gdzie do niego strzelam. Oj, blisko, blisko było. Cyk. Teraz nie wiem, czy czasem nie dostał. Chociaż nie poleciał mu damage. Cyk. O, okej, dostał chyba, bo zaczyna uciekać, dobra. Czyli dostał, już go postraszyłem. Patrzcie, on mi tam dodał jakiś mały damage, a ja mu od razu tutaj na pełnej. Dobra, wezmę teraz auto, ponieważ żebym się nie rzucał jakoś bardzo, bardzo w oczy, jeśli ten super bohater tutaj lata. Nie chcę dostać po prostu jakiegoś mocnego hita w czapkę. No Momo jest w sumie nieśmiertelne, tak? To ja tutaj muszę być pogromcą serwera, jestem w sumie Momo. Dajcie propozycje oczywiście w komentarzach, za jaką postać mam się kolejną przebrać, ponieważ nie mam jakoś... Nie wiem, za co bym miał się tutaj przebrać. Ja chętnie się przebiorę, ale czekam teraz na własne, znaczy na wasze propozycje, bo raczej sam zawsze wymyślam, za kogo się tutaj przebieram. Dlatego może wy teraz coś wybierzecie kreatywnego w komentarzach. Tylko nie piszcie postaci po prostu, które już były na kanale, czyli jakiś tam Iron Man czy coś takiego, ponieważ to już robiliśmy. Tak, takie postacie już robiliśmy, trzeba coś innego teraz zrobić. Dobra, widzę kolejne tutaj rzecz, którą możemy sobie okraść. Gościu, wsiadaj, dawaj, jedziesz z nami. Albo wyjdziesz z serwera, dobra, nieważne. Jego decyzja. Chciał wyjść z serwera, więc wyszedł. Więc my lecimy sobie teraz okraść tutaj, okej. Lecimy sobie w takim razie. Wczoraj też był odcinek z Battle Royale, tak? I napisałem, że to jest najlepsze Battle Royale, ale akurat w ten sam dzień zaczął się popularny robić inny Battle Royale. Nie sprawdzałem go jeszcze, ale pisaliście mi o niego w komentarzach. No i też ten odcinek z Battle Royale był, jakby tak powiedzieć, pocięty, tak? Czyli było tam dużo cięć, znaczy na mnie dużo cięć, ponieważ zazwyczaj robię bardzo mało cięć, jedynie cięcia, gdy naprawdę muszę. Dlatego dajcie mi też znać w komentarzach, <clears throat> jednak widzowie, co są ze mną dłużej, dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście odcinki właśnie, gdzie są takie bardziej cięte, czyli bardziej skrócone i tylko najważniejsze momenty, serio wywaliło mnie, gdzie jednak się najwięcej dzieje. Mamy super bohatera, który ewidentnie ma jakiś problem. Dobra, przeładowanie, on nie umie latać, patrzcie, co on robi. On tutaj nawet nie umie latać, dobra, przeładuj to. On odlatuje, czy co? O bęk, ale dostał strzała, o Jezu. Ale go tutaj idealnie zdjąłem, Boże, Momo postrach tutaj serwera, ewidentnie. Ale jest kolejny napad, jeśli na niego nie zdążę, to już się normalnie obrażę, serio. Mam nadzieję, że dalej liczycie, ile razy poprawiłem słuchawki. Powodzenia dla osób, które to liczą, serio. Ej, co to jest? Ej, czy mnie tutaj nie było jeszcze? Ej, mnie tutaj jeszcze nie było. Co to jest za miejsce? Jakieś nowe miejsce, jeśli chodzi o znaczy Jailbreaka, Boże, wszystko powiedziałem, tylko nie to, co miałem. Nowe miejsce, jeśli chodzi o Mad City. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Jest jakaś tablica i pełno laserów. To jest jakiś kod. Na pewno to jest jakiś kod, który do czegoś jest. Tylko do czego? To jest dobre pytanie. Możecie dać w komentarzach, ja bym chętnie to sobie też odblokował. Dobra, tu jest autko i lecimy sobie na akcję. Ej, aż serio jestem ciekaw, do czego jest ten budynek tutaj, bo on jest całkowicie nowy i ten też jest nowy, czyli to jest jakby razem, albo ten nie jest nowy, nie jestem pewien, ale tamten jest na pewno nowy z tymi laserami.
Witam panią policjant. No chyba nie będziesz strzelał do prisonera, no co ty robisz? Dobra, ej, ta kamizelka dużo daje, serio. Ta kamizelka dużo daje, dlatego mamy na pewno więcej zdrowia i przez to chyba przeżyłem. No patrzcie, ile ona mi zdrowia zadała, a nawalała jak głupia. Dobra, gleba, ale dziwnie wygląda ta kamizelka na mnie, tym bardziej, że ja mam maksymalnie małą postać, jedynie głowę mam powiększoną, a tak to mam malutką postać, tym bardziej wygląda dziwnie ta kamizelka na tej tutaj postaci. No ta kamizelka taka ogromna, ja się nie wiem, w niej po prostu, nie wiem, jak to, zapomniałem słowa. Gubię, o, gubię się w tej kamizelce, moje ciało. No to nieźle. Dobra, zbierajmy pieniądze, w końcu jakieś pieniądze zbierzemy. O Boże, i jeszcze ten stanik i te majtki pod tym. Bo nic innego więcej nie ma ubranego, więc nieźle, naprawdę. Ta kamizelka przynajmniej nie daje momo, żeby być goła, więc dobra. Mamy 3000, mamy zebrane. Uciekniemy sobie bocznym wejściem, bo tam słyszę jakieś dymy. Tam się coś dzieje, dlatego idziemy bocznym. W ogóle nagrywam ten odcinek już o 24, a rano wstaję o godzinie 6, ponieważ mam na 7:10 do szkoły, dlatego życzcie mi powodzenia. Jak wy to oglądacie, no to aktualnie będę kończył szkołę, bo mam do 15. No ale miałem dzisiaj sprawdzian z matematyki, tak, znaczy w tym momencie, jak wy to oglądacie, to ten dzień miałem sprawdzian, dlatego możecie życzyć mi powodzenia, żebym napisał go dobrze, ponieważ jednak to jest już prawie ostatnia ocena, dlatego możecie życzyć mi powodzenia, żeby mi jednak ten sprawdzian dobrze poszedł, bo mi na nim zależy, dlatego no, dobra, cyk. Czemu ty biegasz jak w kółko, Boże święty? No przestań biegać, o co ci chodzi, typie? No nie, ja go muszę zabić, nie? To jest cel. Dobra. Tu się jakoś tak dziwnie zatrzymał, dostał. No już dużo mu nie zostało. Czy on odleci na tym helikopterze? No nie, nie pozwolę mu na to. Cyk. No i teraz przez to ten gość nie może odlecieć, bo ten super bohater mu zepsuł po prostu samolot. Dobra, daliśmy radę. Daliśmy radę, opanowaliśmy sytuację i gościa tutaj zlikwidowaliśmy. Bierzemy to autko i lecimy sobie odłożyć kasę. Tak, lecimy sobie odłożyć kasę. Boże, jestem już tak zmęczony. A wstaję, kurde, zanim to zmontuję, to będę miał niecałe 5 godzin snu. Dlatego naprawdę to będzie jazda bez trzymanki. Ja mam w ogóle przez cały tydzień, tak? Mam przez cały tydzień na 7:10, jedynie w czwartek mam później, ale zaczynam jazdy, tak? Ponieważ robię prawo jazdy, takie rymy tutaj walę. Zaczynam prawo jazdy i mam jazdy na 7:30 przed szkołą, więc to też będzie ciekawe naprawdę. Moje pierwsze jazdy. Jeśli chcielibyście, żebym coś nagrał z... Wow, ej, nawet wypadła mi słuchawka w odcinku, więc to też sobie zapiszcie. Jeśli byście chcieli, żebym coś nagrał z prawo jazdy, raczej nie będzie problemu i też coś takiego <laughs> mogę tutaj zrobić. Dobra, okradliśmy dzisiaj, zarobiliśmy sobie, pokazałem wam momo, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, no to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Cześć!